Boże, który jesteś źródłem życia i lekarzem każdej słabości, przychodzę do Ciebie w poczuciu niemocy, szukając regeneracji dla mojego ciała i ducha. W tym bezpiecznym momencie zatrzymania, proszę Cię, obejmij mnie swoją uzdrawiającą obecnością. Ty znasz każdą komórkę mojego ciała i każdy zakamarek mojej duszy. Wiesz, gdzie boli najbardziej, nawet jeśli ja sam nie potrafię tego nazwać lub ukrywam to przed światem. Proszę Cię o dotyk uzdrowienia dla mojego ciała. Jeśli dźwigam fizyczny ból lub przewlekłe zmęczenie, które odbiera mi radość życia, przynieś mi ulgę. Wzmocnij moje siły witalne. Daj mi mądrość, bym potrafił dbać o swoje zdrowie, słuchać sygnałów, które wysyła mi organizm i nie zaniedbywać odpoczynku, który jest niezbędny do odnowy. Proszę Cię jednak nie tylko o zdrowie ciała, ale i o uleczenie mojego wnętrza. Dotknij tych miejsc w mojej pamięci i emocjach, które wciąż krwawią. Zabierz lęk przed przyszłością i cienie przeszłości, które trzymają mnie w ciągłym napięciu. Obmyj mnie ze stresu, który gromadzi się we mnie każdego dnia. Niech Twój głęboki spokój przepłynie przeze mnie jak czysta woda, wypłukując to, co toksyczne i ciężkie. Daj mi cierpliwość w procesie wracania do sił. Tak często chciałbym, aby wszystko działo się natychmiast, ale wiem, że natura potrzebuje czasu, by rozkwitnąć na nowo. Naucz mnie akceptować ten czas rekonwalescencji, czy to fizycznej, czy duchowej, jako czas łaski, a nie czas stracony. Pomóż mi być łagodnym dla siebie, gdy nie jestem tak wydajny, jakbym chciał, i pozwól mi zrozumieć, że moja wartość nie zależy od mojej produktywności. Wlej w moje serce nową nadzieję. Niech świadomość, że jestem w Twoich rękach, dodaje mi otuchy w gorszych chwilach. Jeśli cierpienie jest teraz częścią mojej drogi, daj mi siłę, bym nie zgorzkniał, ale bym potrafił odnaleźć w nim głębszy sens i większą wrażliwość na ból innych. Odnów we mnie radość życia. Spraw, bym po tym czasie próby wyszedł silniejszy, bardziej świadomy i wdzięczny za każdy dzień zdrowia. Zawierzam Ci mój powrót do pełni sił, wierząc, że Ty pragniesz dla mnie życia w obfitości i harmonii. Amen.